Ten problem, tak jak powiedziałem, od wielu lat i głównie jest to brak płodozmianu. Jest e, miejscami tysiąc sztuk wyczyńca na metrze kwadratowym. Ten e, opóźniony termin siewu przynosił bardzo wysokie, e, wysoki efekt.
Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat uciążliwych chwastów jednoliściennych w zbożach. Zapraszam Was na materiał. Marku, mieszkasz na Warmii, gdzie dużym problemem z chwastów jednoliściennych jest wyczyniec polny. Może moje pierwsze pytanie, jakie masz doświadczenie z tym chwastem i od ilu lat zajmujesz się tym tematem?
E, tak, mieszkam na Warmii, też również pochodzę mm, z gospodarstwa, które też jest zlokalizowane niedaleko, niedaleko Iławy. E, prowadzimy produkcję roślinną i zwierzęcą, z tym, że generalnie te gleby, gdzie w gospodarstwie, są zdecydowanie inne i mikroklimat jest inny jak na prawdziwej Warmii, czyli tutaj ten obszar częściowy Olsztyn, północna część Warmii, Braniewo, Bartoszyce, Lidzbark Warmiński. To są, to są tereny, gdzie gleby są bardzo ciężkie, te gleby są minutowe, to są tak zwane gliny. I oczywiście pracując wiele lat z rolnikami, wiele lat z gospodarstwami właśnie z tych terenów Warmii, czy częściowo również Mazur, problem chwastów jednoliściennych był praktycznie od początku mojej pracy, a zaczynałem w dwa tysiące siódmym roku pracę z gospodarstwami właśnie na tych terenach. I już wtedy były obserwowane słaba skuteczność herbicydów, również prace profesora Adamczewskiego, które dotyczyły tutaj właśnie tych terenów warmińskich, gdzie się pojawiły po prostu pierwsze odporności chwastów, na przykład na grupę substancji czy mechanizm działania A L S. Dlatego ja lubię rozwiązywać problemy, lubię doszukiwać się rozwiązań, przyczyn i dlatego współpracując po prostu z rolnikami najzwyczajniej chciałem po prostu pomóc, żeby ten, ten problem chwastów rozwiązać. Dlatego też bardzo dużo czasu poświęciłem, doświadczeń, ale też i takiej pracy z rolnikami na polu, z nimi, jak te, te, te problemy z chwastami jednoliściennymi rozwiązać. Dlatego też To doświadczenie mogę dzisiaj dzielić się, dzielić się z tym, bo efekty mam naprawdę bardzo dobre w tych gospodarstwach, gdzie, gdzie zaczynaliśmy. Dzisiaj ten problem jest zniwelowany praktycznie do, do zera.
Do tych doświadczeń jeszcze wrócimy. Teraz szczegółowo omówimy właśnie te uciążliwe chwasty jednoliścienne. Skupimy się na miotle zbożowej, wyczyńcu polnym i stokłosach. I tutaj, Marku, poprosiłabym Ciebie, abyś krótko scharakteryzował każdy z chwastów.
Tak, no takie najbardziej popularne, te jednoliścienne, które można powiedzieć nie tylko Warmia i, i Mazury, to mm, miotła, stokłosy. Właściwie ja obserwuję pięć gatunków stokłos, no i wyczyniec. Wyczyniec jest moim, moją taką zmorą i również ten wyczyniec, który jest odporny na herbicydy. Ale zwracam uwagę na jeszcze jeden jednoliścienny chwast, życicę. Akurat w tym gospodarstwie, gdzie tutaj jesteśmy, również z, z życicami e, walczyli, walczyłem, więc to są, to są jakby takie <clears throat> gatunki uciążliwe. Co je różni? E, po prostu różni je biologia. E, biologia, e, dlatego też trzeba inaczej do zwalczania, do ograniczania tych chwastów podchodzić. Przede wszystkim miotła najbardziej popularna, czyli takich stanowisk mokrych, jest to chwast, e, można powiedzieć, zimujący, wschodzi przez cały okres wegetacji praktycznie już jesienią. Mamy też zachwaszczenie wtórne. W przypadku stokłos, stokłosy, żytnia, częściowo te, te wschody są na jesieni, ale oczywiście ten takie epicentrum, ten wysyp jest wiosną. To dotyczy głównie stokłos. O tym trzeba pamiętać przy doborze herbicydów, przy doborze środków tutaj chemicznych. No i wyczyniec. <clears throat> Wyczyniec jest naprawdę mm, chwastem, który bardzo dobrze czuje się na glebach ciężkich, mokrych, tam gdzie roślina uprawna ma problem z wschodami. Tam wyczyniec po prostu kiełkuje, jemu naprawdę takie warunki bardzo mocno sprzyjają i wyczyniec e, wschodzi praktycznie całą jesień i również e, wiosną. Dlatego e, trzeba stosować też e, herbicydy z różnymi mechanizmami, ale cały czas mieć z tyłu głowy tą biologię tych chwastów. W przypadku tutaj ży-, życic, głównie życicy trwałej czy polnej, Tu jest bardzo podobne ograniczanie jak w przypadku wyczyńca. Są to, są to gleby nieco lżejsze od wyczyńca, no ale głównie, głównie gleby takie bardziej przepuszczalne i wtedy trzeba traktować no, te działki właśnie pod takim kątem miotłowo-wyczyńcowym.
Marku, powiedz mi, e, nasilenie tych chwastów związane jest e, z, nie tylko z uproszczeniami uprawowymi, ale z jakimi innymi czynnikami?
Ja obserwuję, mm, można powiedzieć, ten problem, e, tak jak powiedziałem, od wielu lat i głównie jest to brak płodozmianu, brak zmianowania roślin. E, e, na przykład w przypadku, kiedy mamy e, siedemdziesiąt pięć procent ogólnie w strukturze zasiewów Polski są zboża, z mianującą rośliną jest rzepak, no to tutaj powstają nam problemy, gdzie pszenicy, na przykład w przypadku pszenicy po pszenicy, zboże po zbożu, jeszcze ozimym, tutaj mamy problem z, z zwalczaniem tych uciążliwych chwastów jednoliściennych, więc tutaj zmianowanie. Zmianowanie jest tutaj głównym takim elementem, który ogranicza tę, tą ekspansję tych chwastów jednoliściennych, ale nie tylko jednoliściennych. No, generalnie powinniśmy więcej czasu poświęcić na, na zmianowanie tych, tych roślin, jednoliścienne, dwuliścienne. Oczywiście e, patrząc na koniunkturę na rynku, tak, czynnikiem ekonomicznym też to jest podyktowane, jakie rośliny znajdują się w strukturze zasiewów. No coraz więcej ja e, zalecam, e, że jeśli mamy naprawdę duży problem, a obserwuję, że na niektórych e, działkach, w niektórych gospodarstwach jest e, miejscami tysiąc sztuk wyczyńca na metrze kwadratowym. Naprawdę e, metodami chemicznymi nie e, zwalczymy takiego problemu. Możemy ograniczać, ale ten, ten problem cały czas się nawarstwia i będzie, będzie tylko się pogłębiał. Dlatego płodozmian, e, uproszczenia. Kwestia uproszczeń. Mm, ja jestem zwolennikiem uproszczeń uprawowych, jednak w przypadku, jeśli mamy już ten problem z chwastami jednoliściennymi, to musimy zwracać uwagę na, mm, mogą, mogą to być uproszczenia w stylu mm, nie będziemy orać, tak? Nie będziemy wykonywać orki, tą orkę zamienimy na głębsze spulchnianie. E, jasne, bo trzeba pamiętać, że e, musimy zastosować e, zwalczanie mechaniczne, czyli generalnie tak jak jeszcze za czasów moich technikum rolniczym zespół uprawek pożniwnych, tak? To był typowy taki element agrotechniczny, który zwalczał e, te chwasty, e, które kiełkowały z tego banku z gleby. I tak samo można stosować, tak samo można stosować te zabiegi agrotechniczne w momencie, kiedy robimy te uproszczenia, tak? Ja oczywiście jeszcze parę lat temu opracowałem całą technologię, całą strategię ograniczania wyczyńca, ograniczania miotły odpornej na herbicydy w taki sposób, aby w pierwszej kolejności wykorzystać te niechemiczne metody, a na końcu ten element, taka kropeczka nad i, to dobór herbicydów, programów herbicydowych, tak aby ten cały kompleks, ta cała strategia tych elementów dawała nam te sto procent skuteczności. I tak jak powiedziałem na początku, cała strategia, jeśli bierzemy pod uwagę zmianowanie tych roślin, uprawę, a generalnie stosowanie technologii zwalczania mechanicznego tych chwastów, również takim, można powiedzieć, nienakładowym czynnikiem jest termin siewu, ponieważ w przypadku moich obserwacji i doświadczeń, jeśli opóźnimy termin siewu, dajmy na to pszenicy, o miesiąc, u nas na Warmii i Mazurach okno pogodowe, okres pomiędzy żniwami a zasiewami jest, można powiedzieć, najkrótsze, więc my musimy zwracać uwagę nie tylko na ten aspekt, że mamy mało tego, mało tego czasu, ale musimy jeszcze ten krótki czas wykorzystać, żeby mechanicznie móc zwalczać. I tutaj ten nienakładowy element jako termin siewu no, jest naprawdę bardzo mocno wpływa na ograniczanie tego wyczyńca nawet o sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent. Dlaczego nie nakładowy? Ponieważ tak i w jednym, i w drugim przypadku musimy zasiać. Czy chcemy zasiać, to tutaj nas kosztuje tylko trochę wykazać się cierpliwości, żeby ten termin opóźnić. Tak? Opóźnić. No ja akurat w przypadku czy na Pomorzu prowadziłem doświadczenia również płodozmianowe, agrotechniczne. Tam również o miesiąc ten opóźniony termin siewu przynosił bardzo wysokie, wysoki efekt ograniczenia do sześćdziesięciu pięciu procent. I teraz taki element, czyli ten opóźniony termin siewu w przypadku, jeśli mamy sto wyczyńców na metrze, to sześćdziesiąt pięć procent, czyli sześćdziesiąt pięć sztuk ograniczamy tym właśnie elementem niechemicznym. No nie? Potem e, Bierzemy pod uwagę, jeśli trzydzieści pięć sztuk na metrze kwadratowym i zastosujemy herbicydy, które, e, dajmy na to, mają sto procent skuteczności, czy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, to zobaczcie, że jeśli pięć procent z tego, e, zostanie, no to jest raptem trzy do pięciu roślin na metrze kwadratowym. A w przypadku, jeśli nie będziemy stosować tej, tej agrotechniki takiej optymalnej, no to w przypadku tych stu roślin na metrze kwadratowym zostanie nam pięć, dziesięć, piętnaście, a nawet, e, więcej, e, wyczyńców na metrze i jest to rok po prostu stracony, bo on się da cały czas rozsiewa. Tak?
Marku, wspomniałeś o terminie siewu jako o tym czynniku agrotechnicznym, a jaki wpływ ma uprawa na ograniczenie wyczyńca?
Wiem, że mm, jest bardzo dużo zwolenników bezorkowych systemów. I oczywiście, jeśli nie chcemy wykonywać orki jako ten taki element główny agrotechniczny, to możemy stosować bezorkowe systemy, ale ja dam taki <clears throat> przykład dla wszystkich, e, którzy odbierają to jako zarzut do bezor-, bezorkowych upraw, e, to chciałbym mm, przykład. W przypadku doświadczeń, a to są doświadczenia, które wykony-, wykonaliśmy na polu u rolnika, gdzie był ten realny problem, e, było tysiąc sztuk wyczyńca na metrze kwadratowym. I wykonując, zaczynając, e, ten cały projekt, wykonując orkę, e, bardzo dokładnie wykonaną, bo jeszcze orka, a dobrze wykonana orka to jest bardzo duża, e, różnica, e, mamy już na starcie praktycznie dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent mniej, e, wschodów wyczyńca. I jeszcze jeśli do tego elementu dodamy ten opóźniony termin siewu, dajmy na to pszenicy, tak, no to naprawdę te herbicydy nie mają już tak ciężkiej, e, pracy, ażeby wykonać i ograniczyć, zwalczyć, e, tego, e, wyczyńca. E, I w przypadku, kiedy rolnicy, mm, przychodzą do mnie i no, Marek, no, nie, nie daje rady. Herbicydy stosowane w bardzo dużych, e, można powiedzieć, dawkach, e, mm, w różnych fazach nie działają, tak? Jest wiele elementów, które, które zanim ten herbicyd zostanie za-, zastosowany, powinniśmy wykonać. Powinniśmy wykonać i dopiero oczekiwać, do, oczekiwać tej najwyższej skuteczności. No bo jeśli gleba nie będzie doprawiona odpowiednio, zastosujemy nawet wysokie dawki, tak, to i tak jeśli ta bryłka się rozpadnie, to wiosną mamy znowu zachwaszczenie wtórne, a nawet ta bryłka się rozpada już przy takich długich okresach jesiennych, e, rozpada się już po dwóch e, miesiącach od aplikacji i te nasiona się wysypują i ten wyczyniec kiełkuje. Jeśli my tego, my te rośliny mamy, w, czy to jest tak samo z wyczyńcem, czy z miotłą, jeśli ta miotła wiosną e, startuje wcześniej jak, jak e, pszenica, jak nasza uprawa, można powiedzieć, główna, no to w momencie, kiedy my jesteśmy w stanie wjechać z herbicydem, to i wyczyniec, i ta miotła jest już w fazie pokrzewionej. Także ta skuteczność naprawdę jest narażona na skuteczność na no, niższym poziomie. Żeby mm, była jasność, ja nie jestem przeciwnikiem e, uproszczeń, ale w przypadku jeśli na gospodarstwie nie możemy sobie poradzić właśnie z chwastami, czyli generalnie mamy już nawet stwierdzoną odporność chwastów na jeden mechanizm działania, czy nawet krzyżową odporność, to naprawdę nie wchodźcie w uproszczenia. Najpierw e, tutaj uporajcie się z tym problemem z chwastami. No ja widzę mm, a, tą bardzo wysoką skuteczność w przypadku przeorania tego pola, ale oczywiście nie co roku, e, ponieważ e, orka jed, jeden rok, e, następnym sezonem wchodzimy z płytką uprawą i tak e, kolejno, jak nam pozwala płodozmian, ażeby te, te chwasty, te nasiona tych chwastów, które zostały wrzucone, bo taka była istota, tą orką na, na dno, żeby one leżały jak najdłużej, ponieważ wyczyniec może w glebie, mm, ich płodność nasion może nawet być dziesięć lat, ale e, może, ale gro załatwiamy przez tą orkę, przyduszenie.
Przechodząc właśnie do herbicydów, jakich tutaj substancji możemy użyć i w jakim terminie powinniśmy zwalczać te chwasty?
E, tak, przede wszystkim substancji no nie ma, nie ma, nie ma dużo do, do e, wyboru, e, więc jakby pracujemy na substancjach, które są, są dostępne na rynku. E, jeśli chodzi o chwasty tutaj jednoliścienne, no to taką substancją, na której ja polegam, to jest flufenacet, e, diflufenikan i to są, to są, można powiedzieć, dwie takie substancje, które mają naprawdę wysoką skuteczność, jeśli chodzi o ograniczanie, zwalczanie chwastów jednoliściennych. Tutaj stosując flufenacet, jest to grupa K trzy, jest to grupa chemiczna, Też jakby jest ta substancja o mniejszym ryzyku odporności właśnie tych chwastów. Również diflufenikan jest również tak, taką substancją, która ma, ma tą niską odpor-, odporność, czy nabycia tej odporności. I tutaj jakby o te dwie substancje można, można oprzeć ochronę przed jednoliściennymi. Zwracam uwagę, nawet najlepsze substancje na świecie zastosowane w źle przygotowaną glebę naprawdę nie będą miały tego efektu, o który się, który się spodziewamy. Ponieważ ja też o, o, obserwuję w momencie, kiedy mówimy tutaj o wyczyńcu, czy o miotle, czy o stokłosie życicy, w momencie, kiedy mm, mamy pierwsze wschody e, pszenicy, to wyczyniec również ma, ma e, tą szpilkę. E, Przede wszystkim jest wczesna aplikacja, jest to taki warunek, wczesna aplikacja e, i sugerujemy się fazą rozwojową chwastów. No nie? Przede wszystkim te chwasty muszą być młode. Jeśli one dostaną substancji, czy to przez liście, czy to również przez korzeń, to mniejszy chwast, mniejsza roślina tej substancji mm, potrzebuje dużo mniej, żeby po prostu zaczęła, zaczęła, krótko mówiąc, ginąć. I dlatego na przykład łączy się substancje, czyli flufenacet, e, diflufenikan, połączenie na przykład z florasulamem, e, który to jest inna, e, inny mechanizm e, działania. E, no, przede wszystkim e, okres, w którym stosujemy to początkowe, początkowe fazy wzrostu e, czy pszenicy, tutaj zbóż, czy e, zwracamy tutaj głównie uwagę na chwasty. Im mniejsze te chwasty, tym możemy się spodziewać tej skuteczności na najwyższym poziomie.
Marku, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, że mogłem dzisiaj porozmawiać właśnie w tak fajnych okolicznościach i niedaleko mojego domu rodzinnego. Dziękuję bardzo.
Super. Na dzisiaj to już wszystko, co dla Was przygotowaliśmy. Piszcie proszę w komentarzach, z jakimi chwastami jednoliściennymi Wy macie problemy w swoich gospodarstwach. Dzięki za obejrzenie odcinka i do zobaczenia następnym razem.